Dzisiaj wybrałem się na wycieczkę objazdową. Fantastyczny pomysł. Spakujemy 7 rzeczy. Mamy 7 rzeczy. Mapa, przewodnik turystyczny, tenisówki, peleryna, poduszka, aparat i pudełko śniadaniowe. No to możemy iść. Do zobaczenia przed wieczorem. Pa, na razie. O, tam jest most. Tutaj znak pokazuje, że tam idziemy do parku krajobrazowego. Ale super. Ach, dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Jesteśmy teraz tam. W tajdze. Tutaj też jest zimowa tajga. A tutaj jest las dębowy. A tu mamy rzekę. Za chwilę popłyniemy kajakiem. Ale super, potrzebuję przewodnik turystyczny. W tajdze mieszka bardzo dużo lisów i wilków. Żyją ponad bardzo dużo lat. Wiesz co, kochanie? Musimy założyć teraz tenisówki. I weź może jeszcze na wypadek pelerynę, jakby deszcz padał. Okej, wszystko gotowe. Co tu widzę ciekawego? Trzcina cukrowa. Co tam widzę? U, ile tu świerków, sosnów znaczy. A tu trzcina cukrowa. A tu widzę górę. I jeszcze tam są jakieś sosny. Uuu, wow, ile tu lodu. To chyba przypomina kraina lodu. Tak, to jest kraina lodu. Zjem teraz chleb. Tak jak w szkole. Co tu widzę? Halo? Cyk, fajne. Tak jak wczoraj na biwaku byłam. Tylko w lesie brzozowym. No dobra, płyniemy kajakiem. O, widzicie? Tam pada i deszcz, i śnieg. Zaczynam.
Gdzie płyniemy? No nie wiem. A może tutaj? Jejku, płyniemy fajnie kajakiem. Ale super. Ech, jak super pływam. Jak super. U, jak fajnie pływam. O, a tu jest tyle ludzi. Jak super pływam. Czy to jest basen? Tak. To płyniemy bardzo daleko. To wiecie co? To ja już się żegnam, to pa!